Siemaneczko, witam was serdecznie na nowej serii z farminga. Jesteśmy na mapie Polonia. Już troszeczkę tutaj zacząłem grać sobie tutaj na tej planszy, więc może zacznijmy od tego, że wam pokażę wam gospodarstwo moje, które już trochę na nim tutaj gram. Mam taki kombajn, ciągniczek, przyczepka. Już taki sto pięćdziesiąt pięć koni. Ta chyba jest sto piętnaście albo to dziewięćdziesiąt pięć koni. Przyczepa, brony, wały. Tu mamy nawozy, tu mamy pług trzyskibowy i czteroskibowy też jest pług, tam kultywator jest. O, tu jest pług taki, brony mamy takie nawet. O, tu jest mojego sąsiada farma ogólnie, bo tam ma tamte pole. Ogólnie jeszcze kupił koło mi te pole, co tam jest. Ten gdzie ten bizon stoi. Ach, nie mogliśmy się dogadać, więc kupił przede mną. Ogólnie pokażę wam planszę, jakie mam tereny w ogóle. Eee, tu, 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 tereny. Pomarańczowe to są jego. I ja mam tutaj wszystkie te budynki pokupiłem, one są po ceny małe, bo jedynka to jest moje całe gospodarstwo. Szesnastkę kupiłem i dziewiętnastkę chcę kupić, ale kupię, bo będzie już po prostu ten yy, moje. Bo chciałem to piętnastkę kupić, ale nie mogę. Lub, lub będzie takie coś, że da się on tu trzydzieści tysięcy, dwadzieścia pięć. Lub się okaże, z nim się dogadam, że jak sprzeda te pole, to ja je kupię. O, i kupi on to, ale dorzucę mu dziesięć, dziesięć tysięcy. Bo chciałbym całe to, bo te pole też, to całe, to, to, to. Z tym chciałbym mieć swoje, z na przykład tymi budynkami. Ale zobaczymy, czy tak się uda, bo tutaj to jest po dziesięć tysięcy. O, dziesięć, osiem. To ja nie dokupiłem, bo dziewiątkę mamy cały las do wycięcia. Ósemkę. Trochę mam pola po ścianę. I tutaj zaraz, zaraz tu wam pokażę. Magazynu mogę wam pokazać, mam tylko tyle zboża i tyle. Dobra, e, to jest ten ciapek. Wcześniej ja kupiłem ten ciągnik tylko, bo jest mój, ale po prostu oddałem dla sąsiada. On mieszka na moim, ogólnie na moim planszy, bo w sensie ma opuszczone takie, można powiedzieć, gospodarstwo. Yy, o, jego ciągnik, fajny ciągnik ma. Dobra, yy, zaraz, zaraz wam pokażę, gdzie on tu ma. Zaraz, zaraz, tylko wrócę sobie tym ciągnikiem na bazę.
Muszę te drzewka też powycinać, bo one tylko mi tutaj przeszkadzają. Co? I chciałbym sobie tutaj... Co to jest? No, podnieść super siłę w trakcie. Nie mogę nic wyciąć, nie, nie da się, ale... O, dobra, dało się radę. Taki, taki troszeczkę myk zrobiłem. A po prostu, żeby sobie tutaj ułatwić na ten moment tamtą planszę. Tu mam całe gospodarstwo, więc drzewa mogę powycinać sobie na spokojnie. Bo ten jest silniejszy ciągnik, ja szczerze ja nie wiem, jakie mam ogólnie dwa ciągniki. Jeden chyba jest mniej, słabszy. Zaraz zobaczę sam, bo na promocji zobaczę, co tu mamy. No, kombajn trochę na siedleczkarnię, taki kombajn. O, sześćdziesiątkę mamy. Dobra, niech kupię ją. Dobra. Ona już się pojawiła nam tutaj w zestawie. Fajny ciągniczek. Dobra. Już wam pokazuję, bo chciałem zobaczyć. A, to dobra, to sprzedajemy, bo to nie jest mi potrzebne. Bo kupiłem wcześniej, a zapomniałem to sprzedać, bo używaliśmy na coś innego. Co to mamy? sto pięćdziesiąt pięć koni, dziewięćdziesiąt sześć i siedemdziesiąt sześć to jest. Aha, dobra. No to ten, co ciągnik mu oddałem, więc niech zostaje tam u niego. siedemdziesiąt sześć, dobra, to jest napędem. Ja myślałem, że to jest też sto piętnaście jest, a to sto pięćdziesiąt pięć, dobra, czy ja się po prostu pomyliłem. Dobra. Dobra, i ładujemy sobie tutaj do pełna. Wapno. Oj, oj, chyba będzie problem. To coś tutaj nie jest nie halo. <laughs> Będzie problem, po prostu ten ciągnik za słaby. Na to wychodzi. Tylko myślę, który to jest ten, ten mocniejszy, chyba to jest ten sto cztery, nie jest, nie, nie powinno być to sto cztery, tylko tylko sto dwadzieścia osiem, sto sześćdziesiąt, tak, jest silna, więc go zgaszę i pójdę do niego. A. Mam wszystkie ciągniki taki sam kolor, muszę sobie po prostu pozmieniać. Tamty jest czerwony, słabszy, ten musiałbym dać chyba sobie zielony do niego.
Żeby sobie ułatwić po prostu mm, pracę. Będę tutaj ciągniku chciał troszeczkę zmienić tutaj. Mm. Ty, co jest? Aha, obciążników, no dobra, po prostu będę mniej ładował na ten siewnik, bo ja trochę tak jak wysypię, będzie troszeczkę mniej, będzie już mógł normalnie, o, pracować, fajnie będzie, dobra. Bo trzeba wapno trochę rozsypać, bo potrzebujemy na pole, jest wymagane. Potem chyba jeszcze będę musiał kupić opryskiwacz na to wszystko, bo jest wymaganie chwastu, musimy się pozbyć, więc nic z tym nie poradzimy. O, tak go zrobię na skróty. O, cyk. Tak, jak będzie dwie tony, będzie moim zdaniem chyba ok. Nie ma co dawać więcej, bo będzie podnosił. A dałem dość dobra, dałem dwie i pół tony. Jest ok. Dobra. dwie i pół tony jest w miarę ok. Dobra. Zobaczymy sobie, czy teraz będzie git. Dobra, jest git. Dobra. O, prawie na całe pole złapałem na raz, bo to jest czterdziestodwumetrowy, jak dobrze pamiętam. Bo mamy tam ten sad, ale ten sad będę chciał o połowę zmniejszyć, czyli na przykład odtąd, gdzie jest dotąd równo, tutaj posadzić drzewka jeszcze na tym polu. No i chyba tak chyba zrobię, tylko musimy, muszę sobie pomyśleć, kiedy to zacząć. Wycinkę wprowadzić, bo trochę tego roboty jest przy tym. I muszę poprosić tutaj sąsiada przy, do pomocy. I zobaczymy, czy będzie miał dla mnie czas. Wymagają... Yy, dobra. To już wiem, co tu mamy, bo dziesiątkę też bym dzisiaj tutaj kupił, żeby tutaj sobie pole też zwiększyć, na takie jedne wielkie takie mieć. Bo tam sąsiad mi ukradł ten kawałek pola, bo tamten na przykład tą brzozę leciał wyciąć. To jest na wprost ekranu. To się później zobaczy, jak to jeszcze wyjdzie.
Zaraz zobaczymy. Dużo nie więcej nie potrzebuję, bo tamte dwa pola mam posiane z rzepakiem. Tamte dwa kawałki małe, więc będzie git. Będę tutaj, tutaj przyjadę tylko bronami, żeby zacząć, yy, tutaj zacząć po prostu robić, jak tu mówiąc, przyszykować się na posianie rzepaku. Dobra, to jest skończone. Obok na sąsiada też daliśmy. Dobra, no to możemy tutaj już zacząć po prostu yy, dać nawozy jeszcze na te pole. Troszeczkę mam tutaj bałagan na, tutaj na całym gospodarstwie, ale to nic. No tutaj zrobię, że będzie tutaj poukładane, ale to później to porobię. Dobra, dwie tony starsze. Tylko muszę sobie kupić chyba garaż z naprawami silnika, bo będę chciał sobie tutaj przód podłączyć, żebym mógł mieć te do podnoszenia całego wszystkiego, aby się przydało. Aha, to takie coś się robi? Dało się wapno, teraz nawozy i teraz nagle biały na czat w sumie? Dobra, nie. Pierwszy raz takie coś widzę. Dobra, nie wnikam po prostu. Dobra, tu, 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 tu. Chociaż będzie tutaj już przyszykowane do już tutaj na wszystkie pola. Tylko muszę nawozy zawieźć na tamto pole, ale to, to zaraz ogarnę. On się pojedzie tam i już. Tylko się tutaj skończy się całe to pole, co mam tu do zrobienia. Dużo pola nie ma, może na przykład mam te trzy ciągniki, ale roboty dużo nie mam. Może kombajnem jest co kosić troszeczkę, ale szczerze dla mnie te małe pola są lepsze, bo na przykład osiem pól małych, no to wychodzi cztery przyczepy zboża i na jednej dużej planszy, na przykład na jednym dużym polu dwadzieścia przyczep. No to wtedy na jednym polu zajmuje więcej czasu niż na, na tym małym, dlatego wolę sobie na spokojnie grać na tych małych, na kolonie, moim zdaniem mapa jest spoko i się fajnie na tej mapce gra. Bo miałem jeden tutaj serwer próbny, czyli testowałem sobie, jak to wygląda wszystko. A tutaj zacząłem już grać na serio na tej mapce, dla mnie jest bardzo, bardzo fajna. Mógłbym sobie już na niej na spokojnie grać. Daję teraz nawóz, bo mam tutaj włączone, jak to mówię, niszczenie plonów. Sąsiad, co tam się dzieje? Dam ci troszeczkę nawozu. Będziesz miał większe plony. O, nie mam dostępu do tego, do pola.
Dobra. Tak, pojadę. Tą brzozę będę chciał wyciąć. Tą jedną brzozę, tą drugą. Tamte krzaki, tamto. Bo tamto, gdzie ta malutka farma na końcu, to jest tamta na prost. To jest małe gospodarstwo. Tam y, może zobaczyć tam kultywator stary, czy siewnik jest, nie wiem. Co tam jest. Może zarośnięte gospodarstwo sąsiada. Tamto jest tamto na prost. Ale wykupił sobie, widziałem, teren drugi. Ja mu po prostu poddałem wcześniej, bo tam potrzebował całe, całe gospodarstwo, coś tam na rozwinięcie swojego gospodarstwa i tak dalej. Więc mu kupiłem ten ciągnik i tak dalej. No i sobie tutaj troszeczkę popracowałem przy polach i kupił sobie tamto wszystko. Więc dla mnie spoko. Dla mnie będzie gites. Będę chciał tutaj warsztat postawić, ale warsztat myślę, żeby sobie postawić gdzieś indziej, ale nie wiem gdzie jeszcze. No będę chciał, wiadomo, że tą szopę, to co kupiłem, przerobić na coś innego, ale, ale jeszcze nie wiem na co. Będę chciał tutaj, gdzie ta szopa, teraz cofam, będę na większy, większy jakąś, większy garaż postawił, czy coś innego, nie wiem. Będę musiał pomyśleć. Tylko że finansowo jeszcze nie mogę sobie na to pozwolić, więc zbieram sobie tutaj pieniążki. No to sobie nazbieram. Dopiero będę mógł coś tutaj sobie kombinować na większy, bo będę chciał sobie większy kombajn kupić, ale teraz kombajn mi, mi nie jest potrzebny, więc zostawię sobie jaki jest. Do tego dobra, siewnik mam, ale myślę, żeby chyba sobie jeszcze muszę sobie ten ciągnik przestawić. To te woreczki przesunąć. No troszeczkę ułatwiam sobie grę, bo nie mam takiego wóz, w, y, tura, żeby poprzesuwać to całe wapno, więc muszę sobie poczekać z tym na kupność, na kupno. Więc, więc sobie tutaj na spokojnie czekam. Tu, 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 tu. I dobra, to zostawię tu. Zbóż ziarna chyba postawiłem sobie je na tamą na prost. Po prostu niech tutaj stoją, nie będę przeszkadzać mi na środku gospodarstwa.
Dobra. Dobra, my się widzimy w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, widzimy się tutaj. Będę trochę siał w następnym odcinku, ale będę chciał troszeczkę trochę porobić. Na przykład kupić na, na ten moment garaż. To jest mój cel, żeby umożliwić kup, kupno jednej przyczepy, żeby mógłbym sobie zbierać drewno i tak dalej. Więc wszystko wytłumaczę w następnym odcinku, więc ja się wami żegnam, zostawcie suba, lajka i lecimy następnym odcinkiem. Cześć!